Siema widzowie, w dzisiejszym filmie chcę wam pokazać, jak zainstalować Brawl Starsa na komputerze. Dużo miałem zapytań na live'ach, bo ja na live'ach właśnie grałem w Brawl Starsa na kompie i dzisiaj chcę wam to pokazać. Więc wpisujecie sobie w przeglądarkę BlueStack. BlueStack. Dzięki tej aplikacji właśnie będziecie mogli grać w Brawla i po prostu wchodzicie w pierwszy link w przeglądarce, pobierz BlueStack dziesięć. Zaczyna wam się pobierać. Dalej wchodzicie i musicie go oczywiście zainstalować na swoim komputerze. Sprawdzanie systemu, zainstaluj teraz, zgadzam się z warunkami korzystania. To ma sto pięćdziesiąt pięć megabajtów, także myślę, że szybko wam się pobierze. O pięćset pięćdziesiąt dwa, czy już troszkę więcej, bo to tam jest generalnie kilka jakby odnóg tego BlueStacka, yy, więc chyba będą jeszcze, będzie jeszcze jeden plik, bo razem są trzy takie właśnie pliki z BlueStacka, z tego co wiem. Mm, zaraz, zaraz, zaraz zobaczymy, jak się to pobierze. I oczywiście będziecie, o, i mówiłem właśnie, że jest trzeci plik. Mm, jak wam, jak wam się pobierze, to będziecie też musieli zalogować się do y, swojego konta. Ale o tym wszystko powiem. Ok. Mamy sprawdzanie wymagań systemowych. Zatrzymaj swojego antywirusa, jeśli występuje jakiekolwiek błędy poprzez instalację. No właśnie, jeśli też nie chce wam się zainstalować ta aplikacja BlueStack, to oznacza, że po prostu wasz antywirus będzie blokował instalację BlueStacka, także też musicie zwrócić na to uwagę. Mm, ok, mamy trzydzieści sześć, trzydzieści siedem procent. Ok, właśnie tak jak mówiłem, będziecie musieli się zalogować do swojego konta yy, Google jakby, bo to jest przez tak jakbyście, to jest aplikacja przez Google Play jakby, nie? Jak macie Samsunga, Androida, no to po prostu sklep Play tam jest i na sklepie Play macie właśnie Brawl Starsa, to tak samo tutaj jakby na komputer ściągacie yy, właśnie BlueStacka, dzięki któremu będziecie mogli ściągnąć Brawl Starsa, nie? Czyli BlueStack to jakby takie oprogramowanie, dzięki której ściągniecie tą apkę. Dobra, kończenie czynności po instalacji. Już mamy końcówkę, widzowie, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Jeśli wam się spodoba, jeśli wam się uda zainstalować Brawla na kompie, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie razem z dzwoneczkiem ten kanał. Z dzwoneczkiem, pamiętajcie, to jest mega ważne. Na, na TikToku prowadzimy live'y z Brawl Starsa, ostatnio było pięćset siedemdziesiąt jeden osób, także zapraszam bardzo serdecznie do wbicia na konto TikTokowe. Okej, no dalej, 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 BlueStack Pobieraj się, wariacie, bo my mamy ogólnie światłowód, a widzę, że to długo, długo idzie. Ok, zaraz zobaczymy, jak będzie koniec. siedemdziesiąt dziewięć procent już. No, kończenie ins- czynności instalacji to już, już, już od dłuższego czasu widać. Ok, i zaraz zobaczymy. osiemdziesiąt trzy procent. Yy, Nie chcę nic przerywać, żebyście tak naprawdę od, od początku, od A do Z yy, widzieli, jak przebiega ta instalacja. Yy, Ja jedynie po prostu usunę odcinek, usunę po prostu yy, czas, w którym będę wpisywał swojego maila i hasło, żeby takie dane nie były, yy, nie były widoczne. Ale poza tym będziecie widzieli od A do Z, jak zainstalować tego BlueStacka. Ok, no dalej, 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 instaluj się. dziewięćdziesiąt pięć procent. Kończenie czynności instalacji dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, yy, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć. No i widzę, że już się zainstalował, bo Nvidia karta graficzna dała znać. Ok, mamy to. Instaluje się. Numer jeden na świecie App Player, teraz wspierany przez technologię Mobile Cloud. Ok, teraz widzowie macie tutaj yy, wszystko ok, potwierdzacie i macie właśnie yy, tak jak yy, Google Play, nie? Sklep Play. Ja akurat mam Androida, iOS, ale yy, wiem, że tutaj na tym sklepie Play się tam kupuje. No dobra, na Androidzie, nie? I teraz musicie się tutaj zarejestrować na to konto. Po pierwsze, yy, zaraz wam po powiem, jak to się robiło. Ustawienia. Nie, w ustawieniach nie, BlueStack, rynek. Ok, czekaj, jak poszukamy Brawl Stars, Brawl Stars, no to niestety nie możecie tego znaleźć, nie? Bo po prostu nie jesteście zalogowani. I teraz, czekaj, coś nam się z tyłu otworzyło. Agree. Zaloguj się poprzez Google, widzicie? Zaloguje, macie, musicie się zalogować. Ok. I teraz widzowie, ja będę wpisywał swojego maila i hasło, także zaraz, zaraz do was wracam, jak się zaloguję. Teraz widzowie, właśnie się zalogowałem i mogę właśnie sobie poszukać Brawl Starsa. Po prostu wpisujecie sobie Brawl Stars, tam już było, ale pokażę wam to jeszcze raz, nie dziękuję. Wpisujecie Brawl Stars i zainstaluj.
W tym momencie, jeśli właśnie jesteście za-, zalogowani na koncie sklepu Play, to wpisujecie sobie Brawl Starsa i wam się po prostu pobiera. Macie pięćset czterdzieści trzy megabajty do pobrania, pół giga, myślę, że nie jest to aż tak dużo. Hmm. Poczekamy chwilę i pokażę wam, jak finalnie wygląda ten Brawl Stars na komputerze. Zaraz zobaczymy. trzydzieści pięć procent, trzydzieści osiem procent, czterdzieści procent, czterdzieści dwa procent, czterdzieści cztery procent, czterdzieści sześć procent. No myślę, że szybko idzie. pięćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt pięć. No i mamy już prawie sto procent, dziewięćdziesiąt sześć dokładnie i już nam się to instaluje. Ok, ok. Zagraj. Możecie sobie też kliknąć, widzowie, właśnie F jedenaście, żebyście mieli cały ekran. O, tak jak tutaj. Nie teraz. Ja nie chcę utworzyć konta z tego względu, że mam już swoje konto na telefonie i mogę się połączyć przez Supercell I D. No i tutaj macie tą, wiecie, tą grę taką startową, jak się zaczyna Brawl Starsa. O, i macie po lewej stronie strzałki, tutaj wsadem. Wsadem po prostu sobie sterujecie. Po prawej stronie będziecie mieli e, strzał, no i ulta swojego. No, klikacie po prostu lewym przyciskiem, przyciskiem myszki, żeby, e, żeby właśnie użyć strzału. O, widzicie, tak jak tutaj właśnie, tylko te funkcje dopiero później będą odblokowane. No dobra, nieważne. Teraz klikacie w lewym górnym Supercell I D. No i możecie się zalogować. Continue. I teraz po prostu ja sobie e, wpisuję swój e-mail i hasło. Zaraz wam e, pokażę. Ok, i w tym momencie właśnie potwierdziłem swoje hasło. Supercell I D Confirm i mamy tutaj logowanie do naszego głównego konta, na którym gram na telefonie. No i mam dwadzieścia, akceptuj wszystkie, dwadzieścia jeden tysięcy pucharków. No i widz-, widzowie, tak jak widzicie, możecie sobie grać w Brawl Starsa. Ja mam dwa monitory i na przykład jeśli wyjdę na drugi monitor, to automatycznie pokazują mi się tutaj takie strzałki w, w sad właśnie i po prawej stronie e, takie strzałki, ale jak kliknę sobie na ten główny monitor, no to już te strzałki tutaj w lewym dolnym i prawym dolnym mi znikają. No i w ten sposób właśnie możecie grać w Brawl Starsa na komputerze. Także jeśli daliście radę, jeśli filmik wam się podobał, daliście, e, tutaj radę zalogować się i tak dalej, no to subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, no i oczywiście bądźcie na live'ach na TikToku i trzymajcie się, do zobaczenia, siemano.